To teraz, świeżak, skup się, bo tłumaczę Ci, o co chodzi z muszką i jak ją nosić. Muszka to wyjątkowy dodatek, jest bez wątpienia klasyczna i ponad wszelką wątpliwość bardzo elegancka, ale ponieważ jest też niepowszechna, założenie jej wymaga od noszącego sporo odwagi. Dobra wiadomość jest jednak taka, że jeśli zrobisz to dobrze i założysz ją w sposób właściwy, to będzie miód malina. Na początek reguły gry, jeśli na poważnie myślisz o noszeniu muszki, w grę wchodzi tylko opcja wiązana. Są też muszki uszyte na gotowo, mogą być nawet na gumce i nosi takie mój pies Sherlock, ale tylko w te mniej eleganckie dni. Najpopularniejszy typ muszki po rozwiązaniu ma kształt klepsydry o wysokości dwa i pół cala, czyli nieco ponad sześć centymetrów. Są jednak muszki nieco większe, a także muszki typu batwing, które po rozwiązaniu wyglądają jak tasiemka, a także muszki diamond, które końce klepsydry mają zaostrzone. Ponieważ w przestrzeni publicznej głównego nurtu muszki pojawiają się głównie w zestawieniach formalnych, warto zapamiętać, do smokingu nosimy wyłącznie muszkę czarną, dlatego też smoking w języku angielskim nazywa się black tie, a do fraka, który po angielsku nazywa się white tie, nosimy wyłącznie muszkę białą. Ale trzeba wiedzieć, że są też rzadko spotykane muchy casualowe, których świat jest zupełnie inny. Wykonane najczęściej z wełny albo z tweedu, są chropowate i często pokryte wzorami. Muchy formalne i casualowe nosi się zupełnie inaczej. Muchy formalne wymagają koszuli z krytą plisą, a zatem taką, która ukrywa guziki, lub koszuli na guziki jubilerskie z kołnierzykiem frakowym lub kołnierzykiem typu Kent i mankietami francuskimi. Muchy casualowe mają znacznie mniej restrykcyjne wymagania i łączą się z koszulami, w których widać guziki, niezależnie od tego, czy jest to plisa gładka, czy odszyta, i z rozmaitymi kołnierzykami, nawet kołnierzykiem typu button down. No dobra, to tyle teorii, a teraz dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, abym nagrał osobne wideo o tym, jak prawidłowo wiązać muchę. Oprócz tego obserwujcie mój profil po więcej i udostępniajcie to wideo, ponieważ zawarta w nim wiedza z pewnością przyda się osobom, które cenią sobie klasykę.